Porozmawiajmy dzisiaj o stanie wzbudzonym. Jak mówię Ci hasło stan wzbudzony, to pewnie masz takie odczucia, no coś gdzieś było, chyba to rozumiałam, to w sumie chyba to rozumiem. Ale jak za chwilę zadam Ci pytanie, wyjaśnij mi proszę, uargumentuj, dlaczego jest tak, że fluor nie może wchodzić w stany wzbudzone, a siarka może. To co powiesz? Jeżeli umiesz udowodnić, uargumentować, dlaczego tak jest, to znaczy, że rozumiesz ten temat. A jeżeli nie, to niestety, ale tematu nie rozumiesz. Kojarzysz tylko hasło, że coś takiego było, że coś chodziło o kratki i strzałki, ale w sumie nie znasz konkretów. Do matury z chemii, do sprawdzianu z chemii musisz znać konkrety. I temat stanu wzbudzonego jest bardzo prostym tematem, ale pod warunkiem, że znasz zasady postępowania, metodę, w oparciu o którą funkcjonuje to zagadnienie. Możesz bardzo łatwo rozpoznać, czy dany pierwiastek w ogóle może wchodzić w stany wzbudzone, czy jego elektrony mają zdolność ulegać pobudzeniu, czy jednak nie. Wystarczy, że przeanalizujesz dwie rzeczy. Okay? Dwie rzeczy musisz przeanalizować, żeby mieć pewność i umieć odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego fluor nie, a chlor czy węgiel już tak. <clears throat> Te dwa warunki, które musi spełnić pierwiastek, to jest rzecz, o której opowiem Ci za chwilę, dlatego zostań ze mną. Tymczasem zaproszę Cię na mastermind ze mną, w pełni bezpłatny, na którym opowiem Ci w taki sposób jak teraz za chwilę, o takich kluczowych, wybranych zagadnieniach pod maturę z chemii z działu budowa atomu, które <clears throat> no właśnie albo czujesz, że umiesz, ale w rzeczywistości nie umiesz wytłumaczyć procesu i uargumentować, i go zaprezentować, i rozwiązać na to zadań. Albo rzeczywiście umiesz i takie pytanie jak moje na początku, dlaczego fluor nie może wchodzić w stany wzbudzone, a węgiel może, no to wtedy znaczy, że nie umiesz tego tematu, który jest wymagany do matury z chemii. Dlatego zachęcam Cię do odbycia ze mną takiego spotkania, do wysłuchania takiego mastermindu, no właśnie po to, żeby zwiększyć swoje szanse i być przed innymi, jeżeli chodzi o przygotowanie do matury. Ok, wracając do stanu wzbudzonego. Żeby jakiś pierwiastek mógł swoje elektrony wzbudzić energetycznie, musi spełnić dwa warunki. Warunek pierwszy.
Ten pierwiastek, ten atom musi posiadać elektrony walencyjne sparowane. Czyli jeżeli będziesz rozpisywać metodą klatkową najlepiej, kratkami i strzałkami, jego konfigurację, ale dotyczącą elektronów walencyjnych, czyli tylko ostatnia powłoka nas tu interesuje. I zobaczysz, że w jednej kratce są dwie strzałki, czyli w jednym orbitalu są dwa elektrony w jednej kratce, w jednym orbitalu, czyli dwie strzałki, to to są elektrony sparowane. Więc warunek pierwszy, żeby w ogóle rozważać, czy jest możliwy stan wzbudzony, dany pierwiastek musi posiadać elektrony walencyjne sparowane. Czyli zobacz, lit ma tylko jeden elektron walencyjny, to nie jest elektron sparowany, on nie ma pary dwóch strzałek w jednej kratce, co oznacza, że nie może wchodzić w stan wzbudzony. Już pierwszy warunek go w ogóle wyeliminowuje. Więc pierwszym warunkiem jest, że dany atom musi posiadać elektrony walencyjne sparowane, czyli dwie strzałki w jednej kratce w zapisie klatkowym dla tej części walencyjnej, czyli na ostatniej powłoce. Jeżeli ten warunek jest spełniony, czyli ma te elektrony walencyjne, musimy przebadać warunek drugi, bo to jeszcze nie daje Ci gwarancji, że pierwiastek może osiągać stany wzbudzone. A warunek drugi jest taki, teraz skup się uważnie, bo ten drugi warunek nie zależy od samego atomu. To nie jest cecha samego pierwiastka jako pierwiastka. To jest cecha, którą musi spełnić powłoka walencyjna tego atomu. Nie ten atom, ale powłoka, która jest dla niego powłoką walencyjną. Czyli musisz sprawdzić, czy jego powłoka walencyjna posiada sama w sobie, czy posiada puste orbitale. Czyli jak rozrysujesz wszystkie możliwe kratki, orbitale w obrębie danej powłoki, to patrzysz, jak już wpiszesz elektrony danego atomu w te kratki, to patrzysz, czy pozostały jakieś kompletnie puste orbitale, czyli w tym zapisie kratki, które nie mają żadnej strzałki. Bo taka pusta kratka, taki pusty orbital bez elektronu, to jest przestrzeń, na którą przeskoczy elektron, który ulegnie wzbudzeniu energetycznemu i to będzie stan wzbudzony. Czyli jeszcze raz, żeby pierwiastek mógł wchodzić w stan wzbudzony, musi spełnić dwa warunki. Po pierwsze, musi posiadać elektrony walencyjne sparowane, czyli dwie strzałki w jednej kratce i warunek drugi spełnia jego powłoka walencyjna. Jego powłoka walencyjna musi posiadać puste orbitale.
A żeby pierwiastek wchodził w stany wzbudzone, żeby jego elektrony mogły ulegać pobudzeniu, muszą być elektrony walencyjne sparowane, żeby rozerwać właśnie tą parę i jeden elektron z pary zabrać. I drugi warunek, on musi mieć gdzie przeskoczyć, a może przeskoczyć tylko do kolejnej pustej kratki, ale uwaga, w obrębie tej samej powłoki. Okay? Czyli z trójki nie skaczemy na czwórkę, czyli w obrębie powłoki trzeciej skaczemy pomiędzy jej blokami energetycznymi, rodzajami orbitali, a nie na inną powłokę. No, więc teraz zadam Ci pytanie jeszcze raz. Dlaczego fluor, <clears throat> mając więcej elektronów walencyjnych niż węgiel, nie może wchodzić w stan wzbudzony, a węgiel może? Daj znać w komentarzu, jakbyś odpowiedział i odpowiedziała na to pytanie. A jeżeli podoba Ci się tak łopatologiczny sposób mówienia o chemii, to zapraszam Cię na korepetycję ze mną lub moim zespołem, na przygotowanie do matury i na wzięcie udziału właśnie w masterclassie, na którym rozbroję dział dotyczący budowy atomu właśnie w taki łopatologiczny sposób, w jaki musisz umieć to rozpracowywać na poziomie trudności zadań maturalnych.